Muszę przyznać, że kręcenie tego reportażu w tym akurat miejscu jest dość, dość wymagające, ponieważ ci ludzie zdają sobie sprawę z otaczającej ich biedy i tak naprawdę ja, wyciągając tutaj kamerę w niektórych momentach. Tak wygląda mieszkanie mojego gospodarza. Jak widać, różne miejsca człowiek trafia, ale najważniejsze, że na głowę nie kapie. Ciekawe jest to, że jego babcia, która tu mieszkała, zak- zaczęła zakrywać w ogóle twarze na obrazach. Tam też były zakryte, ale on to zdjął. Nie potrafił tego wytłumaczyć. Stacja metra ogólnie jest bardzo intuicyjna, tak szczerze powiedziawszy. Bilecik się kupuje, no i można jeździć. Oczywiście jest to jedno, jedna przejazdówka, która kosztuje trzy pounty, czyli dziewięćdziesiąt groszy. Nówka sztuka nieśmigana. Mam takie nieodparte wrażenie, jakbym sobie maszerował po Warszawie, ale tak naprawdę jestem w Kairze. Lubię w innych miejscach niż Polska zaczynać dzień z ludźmi, bo on jest, to jest takie, takie naturalne. Wiesz, co mnie rozwala w ogóle na arabskich ulicach? Tam pan z tyłu sprzedaje chleb, nie? To wykłada go on rękoma i tutaj mu spadnie, podniesie. Cały czas maca ten chleb lewą, prawą, lewą, prawą. A wiesz, od czego jest lewa? Lewa to jest brudna ręka u muzułmanów. Moi kochani, jesteśmy w Trash Town, w Zambbaleen. Coś, co w ogóle było moim takim wielkim celem w Kairze. To jest miejscówka, gdzie ludzie zbierają, zbierają śmieci, segregują je, a później je sprzedają i utrzymują się z tego. Żeby było ciekawiej, osiemdziesiąt procent aktualnie osób zamieszkujących tą miejscówkę to chrześcijanie.
Muszę przyznać, że kręcenie tego reportażu w tym akurat miejscu jest dość, dość wymagające, ponieważ ci ludzie zdają sobie sprawę z otaczającej ich biedy i tak naprawdę ja, wyciągając tutaj kamerę w niektórych momentach, tak jakby, cześć, tak jakby trochę naginam pewną czasoprzestrzeń i pewne reguły, bo ludzie, którzy są biedni, nie chcą tego pokazać, że są biedni. Jaki tutaj jest specyficzny zapach, taki wszystkiego, kur, indyków, śmieci, brudu, papieru, plastiku, wszystkiego, co tak naprawdę się miesza. Ciekawie to funkcjonuje. Jest taki, jest po prostu taki totalny chaos i totalny nieład. Wszędzie są śmieci, ale ci ludzie funkcjonują, więc w sumie stworzyli pewnego rodzaju taką enklawę w Kairze, która... Hello? Która, która po prostu funkcjonuje i się ma dobrze. A że wygląda jak wygląda, no to wygląda, nie? Wszystko jest, łącznie z fryzjerami, włącznie ze sklepami spożywczymi. Salam.
سلام، رايح فين انت؟
Wolanda.
هولندا.
Wolanda. Mam nowego kumpla. Ale to musi być ciężka cholernie praca. Szkoda, że w ogóle tutaj nie ma aż tak dużo ludzi, którzy mówią po angielsku. Trafiają się jednostki, ale nie ma ich zbyt dużo. Byłem teraz w lokalnej restauracji. Koleś dał mi taką michę makaronu z ciecierzycą, z soczewicą, z jakimś sosem pomidorowym i w ogóle jeszcze chlebek do tego. I wyobraź sobie, ile to w ogóle kosztowało. To kosztowało pięć ichniejszych, czyli na nasze złoty piętnaście. Miazga jakich mało, jedzenie jest tu tak tanie. Oczywiście tam, gdzie jedzą lokalni, bo tam, gdzie są restauracje i tam, gdzie jest tak, tak zwana gastronomia dla turysty, to tam zedrą z ciebie jak nie wiadomo co. Tutaj poziom higieny, żeby tak określić, to to jest minus chyba sto. <laughs> Ale ma to swój klimacik taki. Jest tak przyjemnie, ci ludzie są tacy bardzo otwarci i, i bardzo tacy ciepli, nie? To muszę przyznać, naprawdę. Salon sukien ślubnych, jakby ktoś chciał, to można sobie ogarnąć.
بعدين عمل إيه؟ مين ده؟
احنا كلنا شو كلنا مباشر.
Mam poczucie, że życie tutaj w ogóle zaczyna się od godziny piętnastej. Tak jakby ludzie skończyli pracę i dopiero tak jakby wychodzą na ulicę, kupują jedzenie, palą fajkę wodną, tutaj po prawej będzie fajka, fajka wodna.
تعالى come here، تعالى هنا ليه؟
Czekaj, czekaj, fajka wodna, zobacz.
انت tea come here، انت tea حبيب بابا، نشرب شاي معاك tea.
Salam, salam. <laughs> Okej. Okay.
Okay, sit down. Okay.
Czekaj, napiłem się z kumplem tea.
امسك يا ليلي، اضرب دي. ليلي اسمك ايه؟ برهان. اسمك انت انت اسمك توماس.
A, Tomas. Yes, yes.
I am محمود.
Mahmoud.
محمود زريجو.
Mahmoud Zaribo.
زريجو. اتفضل يا باشا.
Shukran.
حبيبي يا باشا. حبيبي يا توماس.
Wow.
Tea tea.
Ah, perfect.
صح إيه عيب بقى.
O, ale zapach.
أيوه ظبط.
Ah. Zapach jest prze, przecudowny po prostu.
بتعمل إيه يا عيب هنا؟ خلينا نشوف الزباين بقى، الله يرضى عليك، إحنا دخلنا الأجانب عندنا، ما تتبالغش علينا. زميلي ما عنديش غير بصراحة.
عايزين سامعني.
شد من هنا أشوف الزبون. لا لا لا.
Mam jedną zagwozdkę odnośnie tego wszystkiego. Chce mi się tak lać i za bardzo nie wiem, gdzie tutaj można pójść się odlać, czajcie? Bo normalnie można by było sobie gdzieś pójść do jakiegoś hotelu. Hello. Uhu. Uhu. Ty, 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 ty. Zrobiliśmy. Okej, jeszcze jedno zdjęcie. Ciach, mamy to. Dzięki, dziewczyny. Cześć. W ogóle jest tu tak dużo dzieci. Profilaktyka seksualna chyba tutaj nie działa. I, i świadomość jest dość niska, bo jest naprawdę na maksa dużo dzieci. Średnio, jak tak rozmawiam z kimś, kto mówi po angielsku, to mniej więcej, przepraszam panią, mniej więcej w rodzinie ma się około sześciorga dzieci. Sześciorga dzieci. Tak naprawdę tutaj nie ma czegoś takiego jak porządek. Tak, ktoś postawił kanapę, stoi kanapa. Ktoś postawił krzesło, pewnie zapomniał, stoi krzesło. Ktoś zostawił wiadro jakieś duże, stoi wiadro. I <laughs> kurczę, żebym ja znał arabski, moi drodzy, przecież ja tutaj bym chyba z dwa miesiące został z nimi rozmawiać. Tak bardzo, tak bardzo są ciekawi, tak bardzo chcą rozmawiać. A dzieci? O Panie święty. Jak zawsze mnie pytają coś po arabsku, no, thank you. Jak mnie pytają coś po arabsku, to wiecie, co zawsze mówię? Bolanda, czyli z Polska. I elegancko. I najważniejsza sugestia w takich miejscach. Jeżeli chcesz coś zjeść, chcesz czegoś się napić, To zawsze idź tam, gdzie są lokalni, bo jeżeli pójdziesz do miejsca, gdzie nikogo nie ma, to be, bądź pewien, bądź pewna, że cię skroją. Że cię skroją. W sensie wezmą od ciebie więcej hajsu, nie? Tak po prostu. W każdej dzielnicy tutaj, w tym dystrykcie całym Kairu, są tak jakby różne profesje. W jednych przetwarzają plastik, w innych przetwarzają papier, a w jeszcze innych na przykład kręcą z drutów kółka. A jeszcze w innych spawają, a jeszcze w innych w ogóle, kurczę, jakieś inne cuda robią. Więc tak naprawdę to jest ciekawe, to jest taka jedna wielka fabryka. Tutaj, tutaj...
Speak English?
Yeah.
Uh, where are you from?
Holanda. This is Polish language.
Holanda.
This is Polish language.
Nice.
Yeah.
What is this?
Idę jeszcze do fryzjera, pokażę wam fryzjera, bo zauważyłem, tu ciężko tak jakby rozróżnić, bo czasami tak idziesz sobie, tutaj pan ma na przykład, co pan ma? Ma pan sklep, nie? Tutaj idziesz, kafeteria. Elegancko. Ale tutaj jak już zajrzysz, jest fryzjer. Foteczka u fryzjera. Zobaczcie, jak wygląda w ogóle fryzjer tutaj. Pan maszynką daje.
Oi, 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 oi. Oi, oi.
<laughs>
Landa. Oi, oi.
Shukran. Shukran. Goodbye. Byliśmy u fryzjera. Jaki tutaj panuje chaos. Pobyłem sobie kilka godzin. Powiem wam, że normalnie głowa pęka. Cały czas trzeba mieć oczy szeroko otwarte, żeby nie wjechał w ciebie taki tuk-tuk jak tutaj za nami. Ewentualnie tudzież motor, sorry, tudzież motor, który zaraz tutaj nadjeżdża, z prawej czy z lewej. Musisz być po prostu cały czas, trzymać bacznie uwagę, <laughs> bo cię po prostu przejadą. Teraz ziomek, widzieliście tam z tyłu, machał ręką, ej, ej, nie kręć, nie kręć, bo, bo będzie...
Ruszasz do miasta śmieciarzy? Jeśli tak, to uważaj na siebie. Miej oczy szeroko dookoła głowy. Pamiętaj, że jesteś tam tylko gościem. Czasami mam wrażenie, że o tym zapominasz. Czekam z niecierpliwością na wiadomość.